Witam Was serdecznie, nazywam się Robert Cielecki i w dzisiejszym wideo opowiem Wam o trzech powodach, dla których ludzie nie osiągają sukcesu w network marketingu. Wszystkie te powody nie są tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy są w network marketingu, ale również w innych biznesach. Pierwszym z powodów, dla którego ludzie nie osiągają sukcesu, jest strach. Strach, który paraliżuje ludzi przed wszystkim. Strach przed tym, czy dane osoby kupią nasz produkt, czy też serwis. Wiecie, co jest numerem jeden, jeżeli chodzi o strach? Wystąpienia publiczne. Ludzie bardziej boją się wystąpić publicznie niż umrzeć. Paradoks, prawda? To jest ten pierwsza rzecz, która tak naprawdę doprowadza do tego, że ludzie nie osiągają sukcesu. Numer dwa z powodów to jest opinia. Czyli ludzie przyjmują czyjąś opinię i na dzień dzisiejszy mamy wiele osób, które nas otacza. Są to ludzie, którzy osiągnęli jakiś sukces, są to nasi przyjaciele, są to tak zwani hejterzy, są ludzie, którzy nie osiągnęli jakiegoś sukcesu i każdy z nich ma jakąś swoją opinię. Pamiętajcie, że też mamy rodziców, którzy mają swoją opinię i de facto słyszymy różne opinie na temat tego, co my robimy, tego, czym my się zajmujemy, gdzie nasze życie idzie i tak dalej, i tak dalej. Więc moja rada dla Was, pamiętajcie, aby wybierać te opinie, które są rzeczywiście wartościowe dla Was. Jeżeli jest to opinia od osoby, która już osiągnęła jakiś sukces i Wy też chcecie mieć ten sukces, no to chyba uważam, że jest to dobry moment, aby przyjąć takie opinie. Natomiast jeżeli jest to ktoś z Waszych znajomych, który tak naprawdę nie osiągnął żadnego sukcesu, a ma opinię na temat tego, co robicie w network marketingu, czy jakim produktem się posługujecie i tak dalej, ten ktoś nigdy nie miał do czynienia z network marketingiem, no to nie jest to dobra osoba, od której chcecie przyjąć jakieś opinie. Pamiętajcie, że opinie są darmowe. I trzecim z powodów, dla których ludzie nie osiągają sukcesu, jest to, że ludzie zbyt szybko się poddają. Czyli często ludzie wchodzą do network marketingu, są bardzo podekscytowani, zaczynają budować swój wizerunek, swój biznes. Natomiast po jakimś czasie mówią, to nie działa i zaczynają się poddawać. Ludzie uwielbiają moment, kiedy mówią sobie, że coś nie działa, że to coś nie było dla nich, że tego się nie da. Tak? Więc w momencie, kiedy jesteś w MLM, kiedy jesteś w network marketingu, pamiętaj, że to jest biznes długoterminowy. To jest coś, co będziesz robił przez całe swoje życie, więc nastaw się na to, że taki dzień, który miałby nadejść, że miałbyś to rzucić albo się poddać, ma nigdy nie nadejść w twojej głowie. Więc słuchajcie, ja pamiętam swój pierwszy raz, kiedy usiadłem przed kamerą i chciałem coś z siebie wykrztusić. Był to strach. Miałem strach, który mnie paraliżował przed tym, że nie wiedziałem, jak przekazywać wiadomości do kamery, tak żeby potem ktoś mógł to normalnie odsłuchać i zrozumieć, co chcę mu przekazać. Tak samo bałem się opinii ludzi, co o mnie pomyślą, co będą mówić o tym, co ja mówię do Was, czy jakie informacje przekazuję. Więc ja też miałem te trzy etapy, ale wiedziałem, że jeżeli podejmę decyzję ku temu, że hej, muszę sobie tutaj usiąść i podzielić się z Wami wszystkimi informacjami, które ja też zdobyłem przez cały okres swojego życia, to też dzięki temu ja będę lepszą osobą i dzięki informacjami, które Wam daję, Wy będziecie lepszymi osobami i wasz biznes będzie jeszcze lepiej rósł czy działał. Więc mam nadzieję, że te wskazówki są bardzo pomocne dla Ciebie, więc podziel się tą informacją i tym filmem ze swoimi ludźmi ze swojej grupy, w swoim biznesie MLM. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał na YouTubie, również pozostaw maila, tak abyś dostawał dzienną dozę darmowych MLM treningów od nas, które nagrywamy codziennie. Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję.